Czy wiesz, że stres może mieć bezpośredni wpływ na rytm Twojego serca? W dzisiejszym materiale opowiem Tobie, jak stres przyczynia się do wystąpienia arytmii, jakie mechanizmy za tym stoją i co możesz zrobić, by chronić swoje serce. Kiedy jesteśmy zestresowani, nasz organizm uwalnia hormony takie jak adrenalina i kortyzol. Te substancje zwiększają tętno i mogą zakłócać elektryczne przewodnictwo w sercu. W efekcie mogą wystąpić różne rodzaje arytmii, takie jak szybkie bicie serca, dodatkowe skurcze czy nawet migotanie przedsionków. Długotrwały stres może też zaburzyć równowagę elektrolitów, takich jak potas i magnez, co dodatkowo zwiększa ryzyko problemów z rytmem serca. Nie każdy odczuwa skutki stresu w ten sam sposób. Osoby z istniejącymi chorobami serca, takimi jak nadciśnienie czy migotanie przedsionków, są szczególnie narażone na wpływ stresu.
Dlatego ważne jest, by osoby z problemami sercowo-naczyniowymi, w tym arytmią, nauczyły się rozpoznawać pierwsze sygnały stresu i odpowiednio na nie reagować.
Na szczęście istnieje wiele sposobów na redukcję stresu i ochronę serca. Po pierwsze, techniki relaksacyjne. Regularne medytacje, głębokie oddychanie i joga pomagają obniżyć poziom hormonów stresu. Po drugie, aktywność fizyczna. Nawet krótki spacer czy ćwiczenia rozluźniające mogą poprawić samopoczucie i zdrowie serca. Po trzecie, unikanie używek. Kofeina, alkohol i nikotyna mogą zaostrzać reakcję organizmu na stres i sprzyjać arytmiom. Po czwarte, zdrowy sen. Dbaj o to, by spać regularnie i wystarczająco długo. To klucz do regeneracji i odporności na stres. I wreszcie wsparcie bliskich. Rozmowa z rodziną czy przyjaciółmi pozwala lepiej radzić sobie z napięciem. Pamiętaj, że każdy sposób na relaks, który działa dla ciebie, jest dobry. Jeśli zauważasz, że w stresujących momentach twoje serce bije zbyt szybko, nieregularnie lub czujesz zawroty głowy, koniecznie skonsultuj się z lekarzem.
Arytmie mogą być objawem stresu, ale również innych problemów zdrowotnych, które wymagają odpowiedniego leczenia.
Regularne wizyty u kardiologa i badania takie jak E K G pozwalają monitorować stan serca. Stres jest częścią naszego życia, ale nie musi przejmować kontroli nad twoim sercem. Naucz się skutecznie go redukować, a twoje serce będzie ci za to wdzięczne. Pamiętaj, że w przypadku jakichkolwiek niepokojących objawów zawsze warto skonsultować się z lekarzem. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj, dbaj o swoje serce.